W ostatnią sobotę walka Kasjusza z Parkiem podzieliła świat sportów walki. Tydzień po tym wydarzeniu znamy już ostateczny werdykt tego pojedynku. Zgodnie z obietnicami został złożony protest w sprawie werdyktu sędziowskiego. Warto wiedzieć, że po trzeciej gali Fame organizacja przyznała pełne prawo oraz niezależność do oceny protestów sędziemu głównemu, czyli Piotrowi Jaroszowi. Włodarze podkreślili, jako organizacja nie możemy mieć w rękach władzy, która dawałaby nam możliwość rozpatrywania protestów zależnie od naszego punktu widzenia. Słowa te mogły być wyrokiem na samych siebie w kontekście słów Boxdela, który tuż po zakończeniu walki groził złożeniem protestu. Warto jednak wspomnieć, że ten protest nie został złożony, a Boxdel szybko wycofał się ze swoich słów, mówiąc, że poniosły go emocje. Kto zatem złożył protest w sprawie werdyktu tej walki? Główny zainteresowany, czyli Kasjusz Życiński. Jaka była decyzja sędziego Jarosza? Protest został oczywiście odrzucony. Nie wykazano błędów w procedurach pracy sędziów, nie ma podstaw, aby dokonać ponownej oceny walki. Co więcej, według sędziego głównego walka oceniana na podstawie nagrania nie oddaje w należyty sposób siły ciosu. Zresztą spójrzmy prawdzie w oczy. Na gali walczą amatorzy. Każda walka ma inną formułę. Dzień przed walką nagle okazuje się, że w jednym z pojedynków można używać łokci, a jeszcze wcześniej Ferrari nielegalnym kopnięciem prawie zabija Polańskiego. Naprawdę? Ktoś liczył, że jedyni profesjonaliści na tej gali, czyli sędziowie, nie mają racji? Subskrybujcie nasz kanał i pamiętajcie, by zostawić komentarz pod filmem. Cześć!